Hej, z tej strony Fran kropka p l, witam was w kolejnym odcinku z gry Empires and Puzzles. Dzisiaj, no, powiem tak, dozbierałem, udało mi się, mam dokładnie dziewięćdziesiąt sześć monet, więc dwie gierki i mamy wszystko. Żeby wylosować, mam nadzieję, jakąś fajną postać z Valhalla, więc ja jestem zadowolony. Ulepszymy sobie najpierw Trytonika, a później przejdziemy do tych dwóch prowincji. O Jezus święty, znowu mam mało tego jedzenia. Znowu o tym zapomniałem, że muszę je zebrać i... Aj, no cóż bywa. Farma, jak widać, że się mi ulepszyła już, więc można robić tak. Ciach. I jest gites. Dobra. Teraz można ulepszyć tego jego mościa, który to już będzie poziom prawie pięćdziesiąty, nie jest źle. Dobra, teraz ulepszę sobie nasz oddział. Nie ten. Ten oddział na ósmy. Znaczy na dziewiąty już go ulepszę. Ale na razie jest na ósmym. Idealnie będę miał tysiąc w zapasie. A, dokładnie nawet sto sześćdziesiąt sześć. Więc perfekcyjny zapas. A teraz przejdziemy na szybciutko do bitwki. Do bitewki na Zatoce Midgardu. Lecimy. Już właśnie przyszedłem do Zatoki Midgardu, bo wczoraj jeszcze grałem, miałem, wykorzystałem wszystkie dwadzieścia dziewięć flag. No i przez to też posiadam tak ową prowincję. No tutaj bohaterowie czasami przeciwnicy mają więcej, czasami mają mniej życia. Nie wiem, jak to, czego to jest zależne. Ale cóż, no i więc tak. Powiem tak, przeszło raczej bez większych problemów, bo no, teraz bez problemu. Jak już mam takie poziomy postaci. Jakbym wcześniej pewnie grał, to byłyby problemy, ale teraz to nie ma żadnego. Więc lecimy. No fajnie, dwie trucizny podeszły. Szkoda, że się nie stakują, bo jakby się stakowały, to byłoby w sumie nawet spoko. Bo takie sześćset, myślę, damage'a w przeciwnika. Fajnie, fajnie. Ja to będzie. No dokładnie sześćset damage'a. Więc fajnie by było takie coś mieć. Niestety nie posiadamy. Ale cóż, yy, uderzmy sobie tutaj. Mniej życia to więcej, bardziej szybciej będę mógł go dobić. Więc no. Sobie podejdźmy tutaj klockami. Tutaj jak zwykle. Zostają jakieś niedobitki, które trzeba później dobić. No, znowu będzie trzeba się uleczyć. I przechodzimy do kolejnego etapu. Ten etap jest czte-, czy ta, ta, ta jest czteroetapowa jakby. Ta prowincja, ten etap, cokolwiek. I odpalamy sobie. Oj, trochę zlagowało. No cóż. Okej, no nieźle, nieźle. Kurde. To się wytnie.
Dobra, wracając. Tutaj właśnie szybko przechodzimy sobie przez te prowincje. Ogólnie wczoraj jak walczyłem, to niestety też nie trafiłem żadnego goblina, ale no cóż. Taki pech. Chyba że trafiłem, jak grałem coś na auto i tego nie zauważyłem. Bo też zdarzało mi się grać na auto i tylko po prostu reagowałem i znaczy dokończałem normalnie, jak były jakieś po prostu problemy z przejściem danego etapu, nie danego poziomu, tylko danego etapu. Przesunę sobie nagrywanie tutaj. Dostał? Dostał za tysiąc, ładnie. Fajnie, bo zawsze to tysiąc mniej do tego przeciwnika. Szczególnie przez boosta Wukonga. O, fajnie przeszło. I teraz... O, już jest boss, nawet nie zauważyłem. Okej. No ten niedźwiedź jest czasami irytujący. Ma cztery prawie tysiące życia. Czyli całkiem sporo, czyli całkiem sporo. Nie powiem, że nie. Okej, lecimy. Podchodzimy, szukamy też fioletu do leczenia, bo ten misiek trochę bije. No właśnie, jak pięćset, nawet czasami średnio walni sześćset. Więc są problematyczne. No kurczę. Mogą być troszkę problemy Najmana, jakby to powiedzieć, ale może damy radę. Lecimy, krzyżówka. No dobra, schodzą ładnie klocuszki, więc będzie leczenie, chyba że zabije mi... Nie walnie w kuchu, okej, w kogo? No w Hademona. Okej. Jej, niestety pudło. No cóż, tak bywa. Jeszcze, jeszcze trochę zabrakło. Około tysiąca życia. dziewięćset chyba tam, jeśli dobrze widziałem. Może teraz za nie tego? Tak, dostał z tej umki i ten gościu też padł, więc super. Mamy już po bossie i pierwszy etap za nami. I to jest takie trochę bolo, bo, bolące, że... No cóż, jeden. Jeden aż. I diamenty to chyba będę losował na gargulcach. O kurczę, jest dzisiaj jeszcze pustynia Siloch. Zrobimy sobie jeszcze może na tym odcinku. I co my tu mamy? Jeśli, jeśli, jeśli jest tu token, to to robię. Nie ma tokena, w takim razie zrobię to drugiej kolejności. Najpierw warto zrobić coś, co ma właśnie, jakby to powiedzieć, te. Coś, co ma swoje, jakby to powiedzieć, no, powtórzyłem się, wiem. To po prostu zadanie specjalne z rzeczami do ulepszeń, bo to się bardziej opłaca, jak dla mnie, bynajmniej. Teraz sobie przejdziemy przez kolejne prowincje, znowu są cztery etapy niestety. To jest sporo, bo jednak to trochę życia jest i trochę się taki etap bije. No ale cóż, ale cóż. Ja w sumie dla, lepszej, dla lepszego efektu może myślę, żeby tak też nie było samej walki w tym odcinku, jak w dwóch poprzednich, to zrobimy sobie tutaj cięcie i przejdziemy sobie na, na po prostu na cięciu. Ok, wracamy po cięciu, z monetki już zdobyte. I okej, tutaj darmowe losowanie. I zobaczmy. Ja bym chciał stąd tą Alfrikę. Przygarnąłbym, chociaż nie miałbym za co jej wsadzić za bardzo, bo nie mam innego leczącego. Ale w sumie może, no nie, no nie mam, więc no. Lecimy. No może coś ciekawego, nie patrzę klasycznie, wiem, że pewnie nie, nikt nie wierzy, ale... Okej, co... Oj.
Oj. Hmm. Jarwur. Hmm. No taki, no może być, ale szkoda, że to trójka. No, od biedy. Myślę, że od biedy się nada. No cóż, nie zawsze można mieć farta, więc no. Szczególnie w moim przypadku, szczególnie w moim przypadku. Dobra, teraz sobie obejrzmy mistyczną wizję, może coś wpadnie. Okej, nagrody są takie średnie. <laughs> Jednego gema brakuje, klasyk. No to tak jeszcze na dobry koniec odcinka zrobimy sobie jeden etap pustyni Siloh. Zobaczymy, może coś ciekawego jeszcze mi wypadnie, bo planuję losować na przyszłym wydarzeniu, które będzie we wrześniu. A no, też nie wiem, czy dam radę z tego nagrać odcinek, gdyż no, szkoła startuje, więc są te obowiązki niestety. No, a w szkole nagrywać raczej nie będę, tylko w domu, więc jeśli będę miał tam jakiś czas, to z chęcią nagram odcinek, żeby... Jeśli oczywiście będzie z czego, bo jeśli nie będzie, no to cóż, czemu miałbym nagrywać coś, czego może nie być na przykład, typu po co miałbym nagrywać robienie takiego na przykład eventu, skoro to się nawet nie opłaca. Ale cóż, przynajmniej wiemy tyle, że wiem, że szybko sobie przeskipujemy te etapy, bo to jest pierwszy etap. W sensie, no, no tak, no pierwszy etap tego wszystkiego. Niestety nie trafię w tego jednego skarabeusza, tak? Tak, skarabeusza skrypty. Ogólnie to najpierw dokończę to, później sobie dokończę kolejne. W sensie później sobie te rekruty zrobię, jeśli będę miał jeszcze czas. I flagi, jak mi się odrodzą. I zrobię to, bo planuję to zrobić do końca, jakbym miał trafić jakąś piątkę. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może mi nie starczyć. Niestety. No i dobra, równo dwa tysiące. To będzie takie zakończenie odcinka. Niestety wpadł tylko Jarwur. Mogło być lepiej, definitywnie. No ale cóż, szczęścia nie przekona. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.